Chcecie oświaty? Proszę bardzo, dotykajmy oświaty. Mamy niż. Jednocześnie samorządy mają mniej pieniędzy, dostaną z algorytmu mniej. W związku z tym co będą robić? Łączyć szkoły, likwidować szkoły, zwalniać nauczycieli, zwalniać pracowników oświaty. No to jak tak, to będziemy się zamykać. A jak samorządom zacznie brakować, to co zaczną robić? Wyprzedawać majątek. Czyli wszystkie spółki, które mają. No to jeżeli społeczeństwo, czyli wy jako społeczność Mławy, nie przypilnujecie swojego burmistrza, nie przypilnujecie swojego starosty, to wam nawywijają tu. Jeżeli jest wszystko w dobrej kondycji, no to trzymajmy to razem i próbujmy. Rada, ja też jestem radnym, kolego, nie pierwszy raz, w związku z tym dajmy sobie spokój z opowieścią, że rada przypilnuje. Tak, formalnie rada, ale to my, mieszkańcy, mamy pilnować tych radnych. Ale lepiej przekonać burmistrza, lepiej znaleźć z nim dobre rozwiązanie, niż próbować w inną stronę rozwiązywać. Ale to od państwa zależy. To od waszej aktywności.